Finalny odczyt inflacji konsumenckiej w październiku wyniósł 2,8%. O czym porozmawiamy z naszym gościem, ze mną bowiem pan Piotr Bujak, główny ekonomista PKO BP. Witam pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Panie Piotrze, obyło się bez zaskoczenia.
Tak, to jest wynik zgodny ze wstępnym odczytem inflacji CPI za październik, ale warto przypomnieć, że wówczas to było zaskoczenie. Dość powszechnie oczekiwano, że inflacja w październiku wzrośnie nieznacznie względem wrześniowego poziomu. Średnia prognoz ekonomistów wynosiła 3%, a tymczasem inflacja w październiku spadła. I to jest oczywiście w bardzo wielu wymiarach pozytywna wiadomość.
No właśnie, mówi pan o wiadomości pozytywnej w wielu wymiarach. No to dla których wymiarów jest wiadomością najbardziej pozytywną? Kto na tym najbardziej może skorzystać?
Na pewno jest to fantastyczna, fantastyczna wiadomość dla konsumentów, tak?
Oczywiście.
Ceny w sklepach rosną wolniej, więc na pewno konsumenci, a wszyscy nimi jesteśmy, możemy się z tego cieszyć. To jest oczywiście jakby najważniejsze. Natomiast na poziomie makro to też jest pozytywne, no bo jeżeli rośnie szybciej siła nabywcza konsumentów przy danym poziomie wzrostu płac i spadającej inflacji, to można się spodziewać, że konsumpcja będzie rosła solidnie w ujęciu realnym. I dane o PKB za trzeci kwartał już to zasygnalizowały. Tu zresztą na wykresie widzimy, że wówczas inflacja się mocno obniżyła względem drugiego kwartału. Dane za lipiec, sierpień, wrzesień, inflacja nieco poniżej 3% średnio w porównaniu z ponad 4% w okresie kwiecień, czerwiec i prawdopodobnie, nie mamy jeszcze szczegółowych danych, na razie tylko ogólne o wzroście PKB ogółem, ale prawdopodobnie wzrost konsumpcji prywatnej przyspieszył i za tym stała ta taka tak zwana pozytywna niespodzianka inflacyjna, to, że ceny rosły wolniej, czyli realna siła nabywcza naszych wynagrodzeń rosła przy danym nominalnym wzroście płac, rosła szybciej, mocniej.
O PKB jeszcze będziemy rozmawiać dziś, natomiast ja chciałabym jeszcze o inflacji konsumenckiej, inflacji CPI. Które kategorie produktów i usług najbardziej wpłynęły na ten, no powiedzmy sobie wprost, wynik, tak? No bo wcześniej nie poznaliśmy tych konkretnych kategorii, teraz już wiemy.
Co ma największy wpływ?
No, tak, tutaj dużo dobrego zrobiły ceny żywności. Dynamika cen żywności wyraźnie się obniżyła w październiku, bardziej niż prognozowano. No i to cieszy też na pewno w kontekście postrzegania inflacji przez konsumentów, bo to głównie na ceny żywności konsumenci zwracają uwagę bardziej niż na ceny innych towarów i usług. I ten spadek dynamiki cen żywności na pewno też pozytywnie wpływa na oczekiwania inflacyjne konsumentów.
Mhm.
To na pewno z punktu widzenia banku centralnego.
No ale panie Piotrze, niestety żywność nadal wysoko, 3,4.
Tak, nie, zgoda, ale wolniej niż w poprzednich miesiącach, tak? Czyli jak mówimy o tym, co wpłynęło na spadek inflacji, to w bardzo dużym stopniu spowolnienie wzrostu cen żywności, tak? One rosną. No, w ogóle mamy inflację, czyli ceny rosną, ale inflacja spada i przyczynia się do tego ostatnio w bardzo dużym stopniu, a szczególnie w październiku przyczynił się do tego spadek dynamiki cen żywności. To fakt, że ceny żywności rosną wolniej. W drugą stronę zadziałały ceny paliw.
Mhm.
Tutaj spłycił się spadek cen paliw, czy właściwie przyspieszył wzrost, więc tutaj to działało w negatywną stronę. Natomiast to, co jest najważniejsze i to, co szczególnie jest istotne z punktu widzenia banku centralnego, i tu zaraz pewnie dojdziemy do oczekiwań dotyczących stóp procentowych NBP, najważniejsze w tym spadku inflacji jest to, że obniżyła się tak zwana inflacja bazowa, czyli ceny towarów i usług po wyłączeniu żywności, energii i paliw, tak?
Mhm.
Bo żywność, energia, paliwa to jest dane w dużej mierze z zewnątrz, z rynków światowych, globalnych. Na to bank centralny nie ma wpływu. Tutaj popyt jest nieelastyczny na te towary względem dochodu czy cen, więc tym nie możemy sterować. Cenami tych towarów tak naprawdę nie jesteśmy w stanie sterować, nie jesteśmy w stanie ich kontrolować. Natomiast inflację bazową, ceny innych towarów i usług bank centralny może poprzez zmiany stóp procentowych kontrolować.
Mhm.
I ta inflacja bazowa się obniżyła z 3% we wrześniu, z 3,2% we wrześniu do 2,9, 3% w październiku.
Mhm.
I to otwiera drogę, ta informacja otwiera drogę do dalszych obniżek stóp procentowych NBP.
Mhm. No ale pamiętajmy o tym, że ceny energii nadal wysoko, 4,2. Natomiast ja chciałabym nieco zmienić temat, zrobić krok w tył i o PKB. Słów kilka. Mamy wzrost gospodarczy najwyższy od 3 lat, 3,7 rok do roku, oczywiście w trzecim kwartale. No i teraz tak, w kontekście pana banku. Mówili państwo o tym, że polska gospodarka jest, tu cytat, kuloodporna. Czy nadal państwo podtrzymują to zdanie i co musiałoby się potencjalnie zdarzyć, żeby tak nie było?
No, naszym zdaniem nadal tak jest. Potwierdzają to chociażby najnowsze dane o PKB za trzeci kwartał. Właściwie najmocniejszy wzrost gospodarczy w Europie. Na pewno wśród największych, 10 największych gospodarek rośniemy zdecydowanie najsilniej. I było tak też w poprzednich latach. Oczywiście dostaliśmy kilka ciosów bolesnych, recesja w pandemii, później ostre spowolnienie po wybuchu wojny w Ukrainie, szok energetyczny, wzrost inflacji, wzrost stóp procentowych, to wszystko uderzyło w polską gospodarkę, ale no jesteśmy kuloodporni. Ta nasza kamizelka kuloodporna wytrzymała te ciosy, te strzały i radzimy sobie z tymi wszystkimi zawirowaniami lepiej niż inni. I jeżeli popatrzymy na skumulowany wzrost gospodarczy w dłuższym okresie, na przykład powiedzmy od końca 2019 roku, czyli patrzymy na ten porównujemy się z okresem sprzed tej serii poważnych szoków z ostatnich lat i popatrzymy, jak wzrosły różne gospodarki w Europie, na świecie od tamtego czasu do teraz, to Polska jest w ścisłej czołówce, tak? I nawet nasz...
Panie Piotrze, to w takim razie jeszcze na koniec naszej rozmowy pół minuty nam zostało. W przyszłym roku też będziemy kuloodporni?
Tak, powszechne są oczekiwania, że polska gospodarka w przyszłym roku będzie rosła jeszcze szybciej niż w tym i nadal będziemy się wyróżniać pozytywnie na tle Europy, a nawet świata.
I będziemy to z pewnością sprawdzać. Oby tak było. Piotr Bujak, główny ekonomista PKO BP, był moim gościem. Dziękuję panu bardzo serdecznie.
Dziękuję.